Siema, z tej strony Tromba i macie tutaj film ze startu edycji, ale tym razem nie z perspektywy właściciela, tylko z perspektywy gracza. No i w tym filmie losuję trzy S V I P-ki na TryHC i co trzeba zrobić, żeby takiego S V I P-ka móc zgarnąć? No to tak, zostawić suba, lajka, dzwona, no i oczywiście swój nick w komentarzu, a już tutaj więcej was nie zanudzam. Zapraszam do odcinka.
Oni są tutaj chyba, w tą stronę, wiesz o tym.
A widzę, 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 mam, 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 mam ich. Widzisz? No to ty to zawsze musisz skoczyć, nie?
O, sorry. <laughs>
Dobra, wbijamy się?
No.
Trąba.
No, kreta robimy teraz. Dobra, wbiłem się, dawaj.
Tam dalej są.
No, da, dalej są, no.
Tykam perłę do nich.
Czekaj, pochitałem, pochitałem. Ej, sety mają, mają sety, będzie ciężko jak coś.
Ja gonię typa jednego.
No weź, weź, zabij tamtego i to mi pomożesz.
Dobra.
Dasz radę go zabić?
Tak, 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 tak. Tylko musisz chwilę poczekać.
No dobra. To tro trochę ciężko jest, jak mnie biją we dwóch. Czekaj, podoram sobie na początek. O, on ci ucieka? Jak ci ucieka, to się wróć do mnie.
Kurwa, się muruje na macie cały czas.
No to wróć do mnie przecież! Nie wiem, ty nie myślisz.
Zabiłem.
No to dawaj do mnie, bo ja mam dwa refy już, trzy znaczy.
Idę.
Enchant.
Jestem przy enchancie.
No to dawaj. Dobra, zaraz będę uciekać pewnie.
Ja mam osiem refili, możesz jeden rozrzucić gdzieś.
No to jednego mam, czekaj, może damy radę. Dobra, ostatniego refa jem. Dobra, musimy podorać trochę, czekaj. On mnie goni.
O, mój ostatniego Z chyba.
To weź mi wyrzuć tam za siebie refa gdzieś. Wyrzuć mi za siebie refa.
Wyrzuciłem, wyrzuciłem.
Wyrzuć, dobra, wyrzuciłeś, ja biegnę. Tylko nie wiem, gdzie ty pobiegłeś. Dobra, widzę refa, widzę refa. Dobra, jem refa.
Zabiłem.
Nice. Mój jeszcze ma. Dawaj, chodź, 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 chodź.
Idę, idę.
Polizał.
Nice, brawo.
Ostatniego refa. Ale strefy mu dałem.
Dobra, git.
Najgorzej, że ja nie jestem taki rozgrzany w P V P, wiesz o co chodzi, nie?
O, <laughs>
Ale nie wiesz o co chodzi, bo tak...
Sztywne ręce.
No, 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 takie...
rozgrzewka. Bo to najgorzej jak w zimę ten
Jak zimno.
No najgorzej jak się w zimę gra, nie?
się, no i się wy, na, znaczy jak z dworu przyjdziesz do chałupy, nie?
No to tak się nie da grać.
No.
Najlepiej właśnie jest.
Tu gdzieś byli. Na E widziałem.
Ciepła herbatka.
Są, są, są na pewno, bo na E widzę. dziesięć na czternaście.
Herbatka ciepła.
O, trąba będzie ciężko, oni korsy mają pewnie.
Mogę do was tepać?
No tepa się do mnie.
No to tepaj się, bo ja się skopałem. Wodę ci wleję w Oxys.
Wysłałem, wysłałem do Woxisa.
Mam, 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 mam typów.
Wysłałem Woxis, tepaj.
Wylałeś wodę?
dziesięć ich jest jakoś.
Dobra, ja mam wodę.
No dawaj. No, dobra, mniejsza od.
<laughs> Nie no, za
Ja mam tylko trzy refy, więc wiele...
Wylej, wylej tatkowi.
dużo ich jest. Ale to nie, to Steve jakieś chyba.
No też mi się po nikach widać, nie?
No, znowu.
Po nikach. Te, te niki takie kurkus jakiś, wizir.
Dobra, wpierdzielamy się na pełnej.
Dobra, no to lecimy.
No to Steve'y są jakieś. Ale sety mają, nie? Więc może być ciężko. Koksa zjadł! Też wiem. Uwaga, bo niektórzy koksy pojedli, zabiłem.
Zabiłem jednego. Jeden schodami ucieka.
Uwaga, bo niektórzy koksy mają, no. Niektórzy pojedli.
Zabiłem.
Ej, ucieka typ, ucieka typ Voxis, który nic nie ma.
Ej, zamuruję schody im.
Zabiłem. I ten typ jest na koksie.
Szybciej. Wiem właśnie, widzę.
We, weź zakobluj, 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 już refy jem, zakobluj.
Dobra, zamurowałem.
Nie zjadł, nie zjadł, nie dojadł chyba. Albo dojadł?
Nie dojadł.
Dobra, zabiłem. Dwie perły
Nie dojadł.
Zabiłeś?
miał, ile itemów, ile złota, ile setów.
Ale teraz nie ma Terosa, więc na spokojnie.
Dobra, oni mają seta, mam nadzieję, że ten drugi mnie nie będzie bił. No i oczywiście, że mnie biją. Ale jeden ucieka. Nie mają refów! Pa, zakoblował kumpla! Chłop zakoblował kumpla, cześć, chłop chciał uciec, a on go zakoblował.
Takie tak.
To tak jak z Voxisem się gra czasami. Przez przypadek cię zabije.
To przypadek. Na M C cztery U. Nie bij, to ja, nie bij. Zabiję, zabiłem.
<laughs> Zabiję kolejnego. Zabiłem.
Drugi biegnie. Ej, ma... Iść na me... Ma... Tromba uważaj.
Idź, no i ty idź na meteor, Stanek, albo...
Na meteor, no.
A ile jest do meteora?
Minuta.
Nie chcę koksa jeść.
Ja na swój biegnę zobaczyć.
Ej, on chce kogoś tepnąć.
Hitnąłem go dopiero.
Ta? No to ja go gonię na razie.
Ale on nie może tego, on, on będzie tepać, no. Tepać będzie.
No on będzie tepać, to więc idę go hitnąć. Tamtego bijesz jakby co?
No.
Nie wiem, dobra, cykam w niego pery, bo i tak tu jest dużo Endermanów.
On, ten na meteor chce iść ciągle. Te, tepaj się w nas.
Ej, zobaczę, ile u mnie jest typa.
Ja się z tym typem biję teraz, Iwel, jak coś.
Ja, ja z tym twoim się biję.
No to mogę się tep...
No, on, ten mój mi ucieka.
Do kogo się tepnąć?
Do stanka najlepiej. Poliżę. Nie. Proszę.
Tepaj sam.
A ten knok nie działa tam na tym serwie.
Jako meteoryt za chwilę. Trzeba iść.
Chłop mi nogi zrobił.
Meteor jest, ja nie mam, ja mam seta rozwalonego całego.
Uj, dawaj, zbieramy wszyscy. Gdzie jest?
Chłop mnie, chłop mnie jeszcze.
A gdzie jest meteoryt? Bo zaraz jest, spada już.
Chłop mnie, knoka od meteoru ma knoka.
A jak ty daleko jesteś, Stanek.
Ej.
Nie!
A meteoryt szybko.
Dobra, kratkę mam, mam kratkę z chłopem. Mam go w kratce, Iwal. Tylko żeby nie miał koksów.
O, no brawo, Stan. Zbiera, zebrałeś? Dojeżdżamy ich. Iwan, zebrałeś?
Chłop zebrał. Nie no, bij tego, ja, ja nie, nie mam nic.
Ten typ może ma. Ten typ...
No ma wszystko ten, co, ten debil, co ucieka.
Tutaj, no to bijemy go.
Nie, co zrobiłem?
On nie ma koksa już.
On nie ma koksa, na pewno.
On nie ma koksa, bo nie ma koksa.
Co ja odwalam w ogóle?
Wal go, Stany, dobrze.
Nie wiem, kliker mi się włącza cały czas, co jest?
Bani nie ma.
Panią padła?
Zabiłem, ale, ale jestem słaby, nie wiem.
Mamy perłę.
Chłopa nawet zajmować nie
Masz,
Nice.
mogłem.
nice. Masz coś z niego?
Macie?
Zobacz.
Zabiliście go? Dwa sety ten mój miał. E, Boxy, zabiliście go?
Co masz z niego?
A, zabili go.